Witajcie, moi mili. Witajcie, moi mili. szesnastego kwietnia dwa tysiące piętnastego rok. Godzina siódma dwadzieścia sześć. Rozpocząłem pracę o godzinie szóstej zero zero. Czas operacyjny bardzo dobry, bardzo dobrze załadowałem, bo w czterdzieści pięć minut, gdzie miałem na to godzinę piętnaście. A już wiem, dlaczego tak szybko załadowałem, żeby ten czas tracić tu, gdzie go właśnie tracę. Mam jedną filię, do niej mam sześćdziesiąt sześć kilometrów. Helmuty się obudziły i do pracy po prostu ruszyli. I tak to właśnie wygląda, ale wcale się nie stresuję, wcale się nie denerwuję. Pogoda jest wyśmienita. Na chwilę obecną jest dziesięć stopni. Wczoraj termometr mi pokazywał dwadzieścia osiem. Coś ich tam zwariowało. Było chłodno, naraz jak dowaliło. Zakopciło, przygrzało, przysmoliło. Trzeba było wczoraj klimę jechać ładować, bo to nie praca, gdy już jest spocona głowa. Wchodzi się do auta, tak auto stoi pod rampą w słoneczku, no to można lekko się przegrzać. I wtedy nawet żaden układ pomocniczy chłodzenia nie pomoże. Mam na myśli różnego rodzaju napoje. A jak to długo będzie się ciągło? Kto to wie, kto to wie? Niedługo Adam się dowie. Do celu cztery i pół kilometra. Kawałeczek krzaczkami, małymi kroczkami. Już wiem, sobie przypominam, gdzie pomykam. Będzie tam dosyć, dosyć taka fajna filia z dziwnie dobudowaną rampą.
Mam nadzieję, że będzie miejsce na parkingu, nie będzie dużo osobówek. Żebym tam się wcisnął, to niby na ósmą trzydzieści, o ósmej trzydzieści mam <clears throat> tam się pojawić, a jest ósma dwadzieścia cztery. Co, czyli ten pośpiech przy załadunku zaowocował i mimo tego, że miałem tam, wy widzieliście jeden ształ, ja miałem w sumie zaraz następny i tak się to wszystko ciągło, jak, jakby chciało i nie mogło. Ja wam powiem, że już kiedyś to mówiłem, że już tutaj śmigam po tylu filiach, zaraz będzie rok, a jeszcze są miejsca takie, w których nie byłem. Jeszcze są takie miejsca, w których nie byłem. Myślałem, że w przeciągu roku można zjeździć wszystko tutaj, jeżeli chodzi o te punkty, o te filie, a jednak nie. Jest tego trochę. Do pracy zawsze wstaję uśmiechnięty, tylko mój uśmiech jest jakoś dziwnie w drugą stronę, ale jak robię poranną to-, toaletę, to trochę gimnastyki, plastyki, usta naciągamy i do pracy śmigamy. Bo jest jak jest. O, i Hondzina stała. Jakaś taka mi trochę znana. Jest jak jest, no jest ciężko, trzeba pracować. Są starsi ode mnie, pracują, są młodsi. Niektórzy to potrafią tam ogarniać robotę. Tak jak Majza szybko idzie, tak oni szybko chodzą. No ja się staram również tak samo, tylko że zależy wszystko od, od filii. I czy jest rampa, czy jej nie ma. Jak nie ma rampy, to wtedy chociażby człowiek chciał przyspieszyć, to nie pogoni. No niestety nie pogoni. Są wyższe palety, niższe, niższe, nie ma problemu, wyższe, troszkę mniej folii, słabiej zbandowane, trzeba jechać jak z jajkiem. No i niestety, jak kolega Sebastian mi mówi, do mnie mówi, ciężko ci, ciężko, ale zobacz, mówi, zaraz rok będzie. No i ma rację.
Wstajemy, mówimy, jutro będzie lepiej i grzejemy. I tak, z dnia na dzień, z dnia na dzień, z dnia na dzień. Ciekawe kiedy, kiedy <laughs> przestanę mówić, że jutro będzie lepiej. Oby nie, oby było dobrze. Mam nadzieję, że dwa kilometry jeszcze wytrzymacie, bo tak mi nawigacja pokazuje. Już nie będę wyłączał nagrania. Dojedziemy i weźmiemy się do cofania. Światła to ja mogę wyłączyć. Powiem wam, że jak na święta zjechałem do domu, to takie przyzwyczajenie, że tutaj bez tych świateł. No i często, gęsto mi się zdarzało, przydarzało zapomnieć, żeby włączyć światła. Ale jak już spojrzałem na inne samochody jadące z włączonymi światłami, światłami, to od razu była reakcja. Troszeczkę tutaj teraz mi samochodem mam problemów. Byłem scholowany. Zawory mi odcięły, powietrze zbiło na sześć barów. I ani w prawo, ani w lewo. Dobrze, że to było na pasie rozpędowym, na wyjazdówce. Zrzuciło mi na sześć barów i automatycznie zobaczyłem, co jest kaman i pociągnąłem tylko naczepę dalej pod koniec pasa rozpędowego. No i tak zakwitłem. Później przyjechał do mnie serwisowe autko, przyjechało po mnie, no i nie dał rady tam nic na miejscu zrobić. No i tak pojechaliśmy na warsztat i tak dalej.
Po dwustu metrach miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Gdzieś się, gdzieś dalej jest problem z zaworami. Najgorsze, że tego cholerstwa nie słychać. Gdzieś odbije coś, rzuci moment, sześć barów i blokuje, kompresor nie wychodzi. No to jest ta właśnie filia. I ta rampa jest naprawdę w przedziwny sposób wybudowana.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
To raczej jest na takie solo, a nie na naczepę. Ale ja tu muszę niestety manewrować. No coś dobudowali. Awaryjki włączymy.
No, tutaj jest pod bardzo dziwnym kątem to wybudowane. Może sami zobaczycie, jak wam się uda. Trzeba uważać, żeby nie pojechać naczepą po murze. No, zaraz tutaj przejdzie czy nie przejdzie. Przejdzie chyba. Tutaj, o. Słupek na centymetry. Już się patrzysz. Co się patrzysz? No. Jest takie cofnięcie, że zjazd jest z takim łukiem do rampy. Widzę słupek. Koło słupka sobie jadę na centymetry. Ale wiecie co? Ja wam powiem. Wiem, że ta rampa jest dziwna. Powinienem teraz wyjść. No ale zobaczymy co. Może mi się uda. Może mi się uda ją wcisnąć nie wychodząc. Nie rozwalając niczego. Pan się patrzy, tak wiem, że idę na centymetry. Widzę, widzę. <laughs> I szkoken. <laughs> No, pokazuje mi, że na centymetry przechodzę koło słupka. Wiem o tym. O tym samym mówię. I teraz właśnie muszę odbijać. Ją odbić, bo nie mam wyjścia. O. Na centymetry. Tak to mi Helmut pokazał. Widzicie, jakim łukiem tutaj wchodzę, jak jest teraz ciągnik ustawiony. No dawaj, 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 Adam. A jak to mówią szczerzenego Pan Bóg broni, idziemy zobaczyć, co się dzieje.
No i jak to ja powiedziałem, a może to inaczej było to powiedzenie. Muszę podciągnąć lekko do przodu i muszę mocniej teraz ją złamać. I jeszcze raz prawdopodobnie wyjdę. Teraz muszę skręcić aż tutaj. O. W ten sposób. Ale wam głowę zawracam, nie? Swoim cofaniem. No to jest masakra. Ja tutaj byłem raz, dwa, dwa razy. Idę, bo tam lampa szła, lewa szła prawie po tym murze. I teraz muszę zerknąć. Wszyscy się patrzą, ja też zdziwiony, nie wiem, o co chodzi. Lewa lampa idzie prawie po murze. Order powinni. Może to cofnięcie by było lepsze dla mnie z, z drogi. Powiem wam, że to jeszcze nie koniec. Prawdopodobnie wyjdę ten jeden ostatni raz, żeby to zobaczyć, bo to jest szajse. Powinno być dobrze. Powinno być dobrze. Tego, tego nie zobaczycie, bo ktoś pomyśli, że tyle miejsca i tutaj szamot odwala. Ale wy tego tutaj nie zobaczycie, jak jest zbudowana ta rampa z punktu tutaj tej kamerki, z położenia aparatu nie zobaczycie, bo ona jest przeokropna. Tutaj nie jeden już jechał po bandzie. Widzę opony na krawężniku.
Muszę uważać, żeby teraz stopień nie urwać. Co za paskuda tu jest. No tutaj widzę haczyli, to dobrze chłopaki. Widzicie, jak ciągnik się ustawia? W jaki dziwny sposób jest wybudowana ta rampa. Ja teraz widzicie, jak jestem ustawiony? Gdzie, gdzie spoglądam? Ale ja myślę, że tu nie jeden brał tą rampę. No tak jest wybudowana rampa. Teraz możecie sobie wyobrazić, pod jakim kątem. No i teraz dojeżdżam do rampy. Pod jakim kątem jest to wybudowane. I teraz tutaj jeszcze muszę podciągnąć. No zresztą wam pokażę, zobaczcie. Widzicie? Ja cofałem z parkingu. Tutaj jest w ten sposób. O. No, tak to wygląda. Tak więc nawet z drogi jest problem wyłamywać, tam kombinować, bo trzeba było w drugą stronę kontrować. No. Gratulacje dla budowniczych. Podciągniemy troszeczkę. Wyprostujemy sobie zdeczko. I tu jest tak samo problem z wyciągnięciem auta z powrotem. Ale co tam? ósma trzydzieści osiem. Najważniejsze, żeby wszystko było całe. Nie spieszymy się. Nie spieszymy się. Główkujemy. No i dobrze. O. Cofałem z tego miejsca, gdzie jest ta osobówka. Rampa pod takim łukiem tutaj wyrobiona. Betony. Na betonach widać akcję. Jedna, druga. Wystarczy lekko pociągnąć dalej, już się jedzie. No i dobra, do dzieła. No to co, moi mili, uciekamy z tej dziury w tejże chwili. No i teraz muszę tutaj wyciągnąć się do końca.
No. I co? I kręcić, aż przewody będą jęczały. Nie? To tak trzeba zrobić chyba. No i tak będziemy robić. Nie, to aż serce się kraja w tym momencie, ta naczepa to... Nie, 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 nie. Nie, nie, ja tak robić nie będę. Ja tak robić nie będę. Zablokuję trochę skrzyżowanie. Troszeczkę cofniemy. Nie będę tak naprężał tych przewodów. Później się zdziwię, jak mi będą pękać. Cofniemy. Jeszcze, jeszcze. Tak. No i teraz możemy, teraz możemy kręcić. Czego ty machasz, ty Helmutko, ty pokopana, ty? Już zobaczyła, że cofam, już macha. Nerwowa. Bo musiała się zatrzymać, stop zrobić. A tej podziękowałem, bo nic nie machała.
Skręć w prawo, L trzysta dwadzieścia jeden.
A tamten się bardzo spieszy. Naród się cały czas spieszy, tylko gdzie? Do Arbeitseitu, po zapomogę.
Po stu metrach skręć w lewo.
Moi mili, jak dzisiaj zaczynałem, tak i zakończę. W sztale. Do Lagra mi zostało czternaście kilometrów. Wrzucić lerguty. No i bucior do chaty. Jeszcze nie mam es em es-a, na którą jutro. Mam nadzieję, że będzie ok. Oby było na szóstą. A może czasami się mylę. Dowiem się troszeczkę później. Mam godzinę piętnastą trzydzieści. Aha. A ten ształ to jest przez to, tak? Bo co się stało?
Coś się rozsypało. No i widzicie, zwolnienie jest dlatego, że wszyscy muszą sobie popatrzeć. O, panie, żeś tu tutaj po dupie poszedł temu. Ale tam. No i teraz zobaczcie, i rura. Nic nie kolidowało, nic nie przeszkadzało. Można było pedałować śmiało. Ale po co? Jak można troszkę zwolnić, popatrzeć i powiedzieć, u szajse, szajse.
Po ośmiuset metrach zjedź dziesięć A jeden E trzydzieści jeden, kierunek Euskirchen.
I cóż tutaj ja mówiłem? Godzina piętnasta trzydzieści trzy, tak myślę, że Leergut mi zajmie tak nawet z godzinkę. Nie, nie będzie godzinki.
Zjedź, następnie trzymaj się lewej strony.
Z pół godziny, szesnasta trzydzieści. Myślę, że tak na siedemnastej to spokojnie wszystko sobie zamknę. No to by było jedenaście godzin. jedenaście godzin.
Trzymaj się lewej strony, następnie zjedź.
Dobrze.
Po trzystu metrach zjedź A jeden E trzydzieści jeden, kierunek Euskirchen, następnie trzymaj się lewej strony.
Chciałbym pozdrowić
Zjedź, następnie trzymaj się lewej strony.
kolegów, którzy wykonują tą pracę.
Po czterystu metrach trzymaj się lewej strony, następnie trzymaj się lewej strony.
Pierwsze pozdrowienia to bym posłał do kolegi Marcina, który w tej dystrybucji, no nie, jak nie tu, to tu, w tej dystrybucji rozpoczyna pracę i tak powiem, kolego Marcinie, nie poddawaj się, nie poddawaj się. Zagryź się w sobie, dasz radę. Nie spoglądaj na tą robotę aż tak bardzo negatywnie. Ja jestem tak samo.
Trzymaj się lewej strony, następnie trzymaj się lewej strony.
Dobrze, będę się... Dobra, było... Mogę cię wyło... Kaśka? Milczy. O. Nie będzie nam teraz przeszkadzać. Trzymaj się, chłopie, nie poddawaj się. Nie poddawaj się. Trochę tak delikatnie współczuję tobie tego dojazdu do pracy pięciu kilometrów rowerem.
A to tylko dlatego, ze względu tego, że angielska pogoda jest różna. Tutaj miałem kolegę, któremu auto się popsuło, miał usterkę i śmigał, ale to takie przymrozki były. No, dostawał trochę po kości, nie pasowały nam godziny, jak pasowały, jechał ze mną, z innym kolegą. Nieraz miał dosyć. No i jak już dajesz radę rowerem sobie dojechać do roboty te pięć kilometrów, bez względu na warunki atmosferyczne, to reszta to już jest pikuś. Dasz radę, chłopie. Pozdrawiam wszystkich wykonujących tą robotę. Pozdrawiam bardzo serdecznie Pawła, który pracuje w Szkocji. Pawle, tylko proszę Ciebie o jedno. Żeby Ci nie przyszło do głowy w końcu założyć w kratę. Bo jak Ty, chłopie, będziesz wyglądał? Ty wiesz, o czym mówię. Pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się. I głowa do góry. Jutro będzie lepiej.